Widzowie, jesteśmy na Wiśniowcu. Z nami Oskar i Wiktor.
Witam.
Na Wiśniowiec dodali nową rampę. W sensie na rampę stoi.
Nie tylko, tam są dropy.
Serio? O kurde, to pokażemy wszystko. Dawno mnie tutaj nie było nawet. To tu wiadomo jest stara, a tu jest ta większa. I proszę bardzo, tu jest ta największa. Myślałem, że to jest niższa na wideo. No wejdziemy sobie do góry tylko. Tak to wygląda. Wiktor mówił, że się już 3 razy wywalił. Oskar prawie na ten. Oskar prawie na kierownicę poleciał, więc wrong efekt, niebezpieczna.
Przez kierownicę.
Uważamy. A teraz Oskarek i Wiktor mi chyba pokażą nowe dropy. Co?
Jeszcze
No tak. Wiktor i Oskar gdzieś pojechali tam. I co?
Wiktorek wrzuca rower i zobaczymy, jak doleci.
A chwilę, ja chcę zobaczyć jak... Czekaj, czekaj, ja chcę zobaczyć tylko jak to wygląda. Pokażę widzom.
To małe jest jeszcze git, ale
Aha, to.
ale pa, tu dobudowali.
O kurde.
Fajne, nie?
No to jest fajne.
Ej, uwaga.
Ej, nawet...
Poleciałbym. Zależy jeszcze z ciężarem, nie?
No to z ciężarem by się by było prawie idealnie. No to by było dobrze, nawet za bardzo nawet.
Tak. Tak idealnie teraz było clean, nie?
No.
Nie wiem, lecę chyba mały.
Tylko w krzaki poleciał, ale ogólnie jakby równo.
Dobra, lecę mały, lecę mały.
Jakby równo poleciał, to by idealnie było.
Jeszcze nigdy z tego nie skoczyłem, ja tylko zjechałem, pamiętam kiedyś. Dobra, ja lecę od razu z małym.
Ja sobie poskaczę małą rampę, dawno nie skakałem. Ja się odzwyczaiłem od tych ramp, muszę się przyzwyczaić.
Ja z tego dropa skoczę. Ja z tego małego.
Dobra, ja lecę małą rampę.
Dawaj.
Uj, uj, uj. Delikatnie zahaczył.
Przeżył?
No trochę tylnym kołem, nawet bardzo.
Zaskoczyłeś?
Ale ja?
Prawie idealnie. Jak na pierwszy skok od miesiąca, to będzie późno. Gdzie pod prąd, panie? Aj, prawie. Widzowie, gościu ma też GoPro 10, tak samo jak ja. Pożyczył nam drugą baterię, 99%, więc... No, jeszcze raz damy ten, do rękę, no i...
Pozdrawiam Mikołaja Borysia. Mówiłem, że go spotkam, także cześć, jestem na jego odcinku.
Poszliśmy do Carrefoura, a działo się to.
Wiem. Idziemy pod salkę.
To się śmieję. Twarde. 2, 3,
No nie wiedziałam, że Oskar umie liczyć.
7, 8. 8 wystarczy.
Wiem.
Na pewno mam 8? Chyba. Nie wiem, chyba liczyłem dobrze, nie?
No chyba tak.
Właśnie jeszcze ile liczyłem. Ile takie 8 kajzerek?
8? Kajzerek? No to będzie, no 4, 3, 3, no.
3 złote?
4, 3, 5. Pojechaliśmy budować rampy.
Jak na razie to wygląda tak. To ulepszę, żeby był...
Tak, dobra, ja pourywam te niezbędne rzeczy.
Patrz, nie ma dwóch łopat. Nie mam pieniędzy.
Porywajmy niezbędne suche liście. Tego nie urywaj, bo to roślina.
Jakbyś nie wydawał na plastikowe zabawkowe deski z Pepco, to by miał.
O.
Chłop sobie pracuje, a ten nagle kurde. Pi, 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 pi.
Nie, bo był timelapse.
Tu za prosto. A na co ty chcesz tą kamerkę nastawić?
Nie, nagrywam po prostu z kloty.
On nie chce, on po prostu chce tego oczyścić.
Aha.
Oczyści, żeby nie przeszkadzało.
No teraz to oczyściłeś.
Suche elementy usuwam, żeby nie przeszkadzały przy skakaniu. Kumasz?
Nie, nie kuma chyba.
Mówiłem, oczyszczajcie tamtą drogę.
So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out 'cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your gray.
4%, ale mam jeszcze drugą baterię.
See, I
Pożyczył nam drugą baterię, 99%, więc
A teraz.
finally opened up my eyes
Oskar się szykuje do skoku. Tu mamy zgromadzisko patyków. Powodzenia!
and saw me coming back to life.
Wow!
Nagrywaj, bądź kamerzysta.
That I'd be better without you inside. It's time to be someone
Tomek zasłonił.
Kurde.
I wanna recognize.
Ale wyskoczył, było widać.
Dobra, no to teraz sprzątamy tutaj. Widzowie, na razie wszystko tak wygląda. Mamy już tutaj rampę. Chcesz Oskar zaprezentować, jak ci wyjdzie?
Ale co? A, skoczy!
Skoczyć.
Dobra. Znaczy nie wyjdzie mi.
A, kto wie. No bo tu jest jeszcze trzeba poprawić najazd. Nas znosi po prostu albo tu, albo tu, albo po prostu nie doskoczymy. Nie doskoczymy. Tutaj tylko zabierzemy, tak to wszystko wygląda. To dawaj!
Za mała prędkość.
I wanna recognize. The future starts right now.
Dorobiłem się tego, co chciałem. Nie no, wygodne jest to nawet. Niby z patyków, ale wygodne.
Starczy na tyle?
No.
Mi to robić już
I know one day we'll come back around.
Łap Tomek.
The future is now.
Dobra, widzowie, włączamy telefon. A, co myśleliście, że wam kod pokażę? No chyba się żartujecie. Widzowie, będziemy teraz próbować zrobić statyw z pateków na kamerę, żeby robić timelapsy. Wiktor wie, jak to zrobić, ja jeszcze sobie nie umiem wyobrazić, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wrzuciliśmy relację. Widzowie, jesteśmy z Wiktorem i Oskarem.
O, proszę bardzo.
O, leci ponownie Oskar.
Dobra, nie, nie, nie. Daj to. Lecisz. No nie wiem, jak się tego nie... No. Szosełko się wbiło.
The future is now. The future is now. I waited for you in the passenger seat. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your gray. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life.
Widzowie, jakoś godzinę później, no mniej, pół 20 minut później, to tak. Będziemy dawać pod większym kątem, czyli jest jakoś, jak jest jakoś tak. Będziemy ją dawać tak jakoś, właśnie teraz to robimy. A druga rzecz to tu też tutaj daliśmy dużo piachu. I jeszcze dodaliśmy jakby taka górka, że wtedy jak jechaliśmy, trzeba było skręcać, a teraz jak stoimy tu, patrzymy się prosto i równiutko. I to jest bardzo fajne i teraz dajemy większe nachylenie i spróbujemy za chwilę jeszcze raz. Robimy teścik, widzowie, pochylony bardziej. Sprawdzamy, jak działa. Założę tylko kask i ja też jadę. Leci Wiktor! No, no, no.
Niżej to dajemy jakby.
No to ja sobie zaczekam. Czyli jednak niżej. Oni idą po jeszcze jedne kładki, a ja będę zbierać ziemię. A to zbieramy. Przyszli chłopacy, dali hopki, tam zjazd jeden. I przetestujemy, jak to wygląda. A tu jest mój rower, czekaj, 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 czekaj.
Ratatuja.
Już.
O.
Dobra, ja też próbuję.
Proszę.
Poczekaj, bo Oskar musi się przesunąć.
O, tak.
I to jest coś! Oskar! Oskar! Tu już jest łatwo.
Pada? Pada. Chyba.
Nie.
Pada? Pada.
Nie, no krop, aha.
Pada.
A jeszcze musimy wrócić.
Zwijamy. Zajebiście. Zwijamy dupę.
Ja teraz skoczę i jedziemy.
Zwijamy dupę z telefonu.
Ja teraz skoczę, tylko czekajcie.
Mój, kurwa.
No to zaczęło padać. Zwijamy wszystko! Mój telefon, szybko, szybko, szybko. Dobra, widzowie, widzimy się w następnym vlogu, bo zaczyna padać. Chyba że przestanie, jak pojedziemy na Wiśnię. To najwyżej na Wiśniowcu.